Hejka, cześć i czołem, Alejka jest już u mnie ponad trzy miesiące, dlatego myślę, że warto nagrać o niej filmik, abyście ją lepiej poznali. Przybyła do mnie z chomiczej dzielnicy, czyli największego domu tymczasowego dla chomików w Polsce, do którego trafiła z nieodpowiednich warunków. Na szczęście została wyleczona i wystawiona do adopcji. Najczęściej wychodzi z domku po dwudziestej drugiej lub dwudziestej trzeciej. Jej charakter nie jest najłatwiejszy do opisania. Na pewno mogę powiedzieć, że Alejka należy do chomików spokojnych i łagodnych. Z tego co mi wiadomo, nigdy nikogo nie ugryzła. Jest również ciekawska i bardzo zaciekawiona człowiekiem, jednakże nie przepada za kontaktem z skórą. W momencie, gdy może chodzić po cudzym ubraniu, na przykład z, przez rękaw na ramię, jest bardzo tym zainteresowana i bardzo często lubi to robić. Alejkusia najbardziej lubi suszony korzeń mniszka lekarskiego.